Laureat na pewno już wie. Państwo pewnie się domyślacie. Mam ogromny zaszczyt poinformować i ogłosić, że Człowiekiem Roku dwa tysiące dziewiątego Polski Dziennika Bałtyckiego został
Pan profesor Jacek Jassem. Wielkie brawa.
Zapraszamy pana profesora.
No, trochę mi mowę odjęło, muszę powiedzieć, chociaż jednym z moich zadań jest wykładanie i występowanie przed dużą publicznością, ale taką okazję pierwszy raz w życiu przeżywam. To jest bardzo piękne uhonorowanie trzydziestopięciolecia mojej pracy zawodowej. Nie wyobrażam sobie lepszego. Trudno mi powiedzieć coś, co nie byłoby banalne i nie byłoby bardzo patetyczne. W związku z tym może opowiem, jeśli, jeśli, jeśli pozwala konwencja tej imprezy, na jakiś bardzo krótki dowcip, żeby tak powitać tak znamienitych gości.
Oczywiście, panie profesorze, zwycięzca bierze wszystko.
Proszę sobie wyobrazić jeszcze większy teatr niż ten, teatr rzymski, na którym ma wystąpić za chwilę gladiator w walce z lwem. Na trybunach siedzi Cezar. Wszyscy w napięciu czekają. Jest gladiator, wypuszczają lwa. Gladiator podchodzi, szepcze coś do ucha lwu i nie walczą. Lew odchodzi z niechęcią. Publiczność jest zawiedziona. Cezar wzywa gladiatora i pyta, co ty mu powiedziałeś? Ja powiedziałem tak. Ci ludzie przyszli tutaj, żebyśmy walczyli i sprawa jest oczywista. Ty musisz wygrać. Ale już jak wygrasz i zjesz, to po kolacji będziesz musiał coś powiedzieć. Tak jest, tak jest za mnie, ze mną dzisiaj.